Dzień dobry. Witam Was serdecznie w moim kanale poświęconym fotografii analogowej, taki fotoanal. Ciebie w szczególności witam, bo wiem, że czekasz na każdy odcinek i oglądasz każdy odcinek, a Twoją obecnością jestem zaskoczony, bo już miałeś nie oglądać, bo trochę za długo, bo się nie sprężam, nie robię fajerwerków ani y, śmiesznych min, y, dużo dygresji, odsyłam na inne kanały. A że nie zostawisz lajka, nie szkodzi, nie potrzebuję lajków, <laughs> kanał robię dla siebie. A my dzisiaj przyjrzymy się błonie sto dwadzieścia. sto dwadzieścia, czyli jeden z dwóch najbardziej rozpowszechnionych standardów oprócz sto trzydzieści pięć, czyli filmu z perforacją. Edison się kłania. Dawno to było. Najpopularniejszy, jeden z dwóch najpopularniejszych na rynku. Czym jest format sto dwadzieścia? Format sto dwadzieścia to jest osiemdziesiąt jeden, to ważne, centymetrów negatywu nawiniętego na szpulę pod ochronnym papierem. Ten papier, mogłoby go nie być, ale on pełni dwie funkcje. Po pierwsze, chroni negatyw przed zaświetleniem. Po drugie, yy, pozwala na odczyt w niektórych aparatach wyposażonych w takie okienko, gdzie przewijanie filmu odbywa się w sposób, no powiedzmy, manualny. Yy, pozwala ten papier na odczytanie numerów poszczególnych klatek. Na tym papierze mamy szereg oznaczeń dla różnych długości klatki, od klatki cztery i pół centymetra na sześć, poprzez klatkę sześć na sześć centymetrów, aż do klatki sześć na dziewięć centymetrów. I w aparatach wyposażonych w okienko, czerwone okienko, te oznaczenia pozwalają na odmierzenie poszczególnych kadrów i zachowanie odpowiednich odstępów pomiędzy nimi. Ale nie wszystkie aparaty działają w ten sposób. Jest mnóstwo, i te zdecydowanie preferuję, aparatów, które odmierzają kadry w sposób automatyczny. Czyli znowu mówię o sobie. O zmierzchu nie mam problemu, żeby odczytać numer następnej klatki. Wynika to z tego, że nie wszystkie firmy oznaczają w sposób tak dobry, jak to robi FOMA, tak wyraźny, numery poszczególnych klatek. O ile w FOMie mamy bardzo wyraźne kółeczka i potem dużym, tłustym drukiem wyrysowane cyfry, o tyle w innych materiałach, no sprawdźcie sobie, ja mam kilka takich faworytów. Te oznaczenia są naprawdę ledwo widoczne. Ale to taka dygresja, słuchajcie, specjalnie dla Ciebie, bo wiem, że takie dygresje lubisz. A dzisiaj zastanowimy się na przykładzie aparatu Start sześćdziesiąt sześć S, czy na takim negatywie da się wcisnąć niż dwanaście klatek. Czy na takim negatywie daje się zrobić trzynaście ujęć. Materiał dedykuję, no chyba stoi do góry nogami, materiał dedykuję członkom mojej grupy na Facebooku yy, poświęconej właśnie polskim aparatom. Yy, jak chcecie, to sobie możecie znaleźć <clears throat> w puszczy, jedynie pod, pod, pod warunkiem, że odpowiecie na pytanie. Yy, nie odpowiecie na pytanie, to system automatycznie po godzinie Was odrzuci i nie staniecie się członkiem grupy. Yy, grupa jest, bo jest. Na razie dynamika, że tak powiem, grupy jest taka sobie, ale jak masz coś ciekawego do wniesienia, to zapraszam. Znowu dygresja, znowu dla Ciebie. Mogę sobie pozwolić na tą dygresję, bo ja nie zarabiam na tych filmach, słuchajcie, i nigdy nie będę na nich zarabiał. Grupa się, mój kanał nigdy nie będzie super popularny. Robię go bardziej dla siebie niż dla Was. No taka prawda. Yy, ale słuchajcie, i ten aparat, i ten aparat to dwa modele startów z całej linii, które były wyposażone w liczniki klatek. Ten jest najbardziej zaawansowany i szczególnie lubię tego, tego Starta dwójkę, bo tutaj licznik klatek jest sprzężony z migawką, więc aparat zabezpiecza przed wielokrotną ekspozycją. Wielokrotna ekspozycja nie jest moim ulubionym środkiem wyrazu i bardzo sobie cenię takie rozwiązania. W tym aparacie z kolei mamy odmierzanie klatek w sposób automatyczny, natomiast w żaden sposób nie jest to związane z ani naciągnięciem, ani wyzwoleniem migawki, wobec czego spokojnie możemy robić tutaj wielokrotne ekspozycje, jak ktoś lubi. Aparaty pracują na zupełnie innych zasadach. Tutaj nie mamy takiej, takiej sytuacji, gdzie aparat, jakby to powiedzieć, kontaktuje się bezpośrednio z powierzchnią tego papieru.
bądź błony podczas przewijania do kolejnych kadrów. Tutaj odliczanie klatek odbywa się na przykład jak, nie wiem, w Kijewie sześćdziesiąt sześć albo w Pentagonie Six za pomocą specjalnego mimośrodu, który kompensuje przyrost grubości, przyrost grubości, przyrost średnicy rolki w miarę nawijania na nią materiału. Tutaj mamy zupełnie inną sytuację i wykorzystamy fakt, że aparat takim małym, zębatym kółeczkiem styka się z powierzchnią najpierw papieru, a potem negatywu. Dzięki temu przy zachowaniu odpowiednich zasad, zaraz o tym powiem, możemy ustawić sobie początkową pozycję tej błony w aparacie zupełnie w innym miejscu niż to proponuje instrukcja obsługi tego aparatu, a znając zasadę działania samego mechanizmu, możemy zapewnić, że start błony, że pojawienie się negatywu w pierwszym kadrze też będzie zawsze w tym samym miejscu. To jest bardzo ważne, ponieważ ten start ma, trudno nazwać to wadą, ale pewną cechę, która sprawia, że pierwsza klatka w normalnym użytkowaniu wypada w różnym miejscu, patrząc od początku negatywu. To nam nie przeszkadza, bo mamy pewien zapas tutaj materiału na rolce i dwanaście zdjęć mieści się bez najmniejszego problemu, nawet z niewielkim shiftem. Natomiast jeżeli chcemy zrobić tych zdjęć trzynaście, to musimy ten aparat odpowiednio pogłaskać, ale o tym za chwilę. To zróbmy sobie takie ćwiczenie. Ile miejsca na negatywie o długości osiemdziesiąt jeden centymetrów zajmie nam dwanaście klatek? Robimy sobie jakże skomplikowane działania matematyczne, które wśród młodzieży wymagają sięgnięcia po smartfona. My to zrobimy, słuchajcie, w pamięci. I mnożymy sobie dwanaście razy sześć, długość klatki, i mamy siedemdziesiąt dwa centymetry. Pomiędzy klatkami mamy również zachowane odstępy. Weźmy sobie jakieś dwa milimetry na odstęp i mnożymy sobie tutaj razy trzynaście, bo tych odstępów jest n plus jeden i mamy trzynaście razy dwie dziesiąte centymetra, To jest dwa i sześć. trzynaście razy dwa, tak. To jest dwa i sześć i siedemdziesiąt dwa. To już mamy siedemdziesiąt cztery i sześć. Czyli siedemdziesiąt cztery i sześć dziesiątych centymetra zajmie nam dwanaście klatek z marginesami. I już wiem, że na długości osiemdziesiąt jeden centymetrów zmieści mi się spokojnie trzynaście, trzynaście zdjęcie, trzynaste zdjęcie, bo to, co zostało, jest większe niż sześć. Uff. E, więc jakby to powiedzieć, zachęceni pozytywnym wynikiem teoretycznych obliczeń, bierzemy się do prób. W jaki sposób przeprowadzić sobie próby? Ano, aby przeprowadzić sobie próby, robimy taki myk. Ten materiał jest przyklejony, jest podklejony pod ochronnym papierem. Widzicie taki fragment, na którym jest plusik z minusikiem? Teraz po tej stronie odrysuję sobie niebieskim flamastrem taką kreskę, która będzie oznaczać miejsce przyklejenia tego negatywu, po to, żeby łatwiej było mi oceniać to, nie zaglądając pod spód. Podobne ćwiczenie zrobię z końcówką negatywu, czyli przewinię sobie ten materiał do samego końca i tam, gdzie negatyw się kończy, tam po drugiej stronie na papierze ochronnym zaznaczę sobie kreską miejsce, w którym ten negatyw yy, się skończył. I co? I sprawdzimy sobie, czy faktycznie trzynaście zdjęć zmieści się na sto dwudziestce, ale zanim to zrobimy, to warto zobaczyć, jak działa licznik w tym aparacie i dlaczego pewna czynność głaskania opuszkiem jest tak ważna w ustaleniu miejsca początkowego startu błony. Ładujemy błonę do aparatu i robimy szybką symulację. Na początku aparat ustala sobie miejsce startowe i blokuje pokrętło, tak żebyśmy mogli zrobić pierwsze zdjęcie. Po wykonaniu pierwszego zdjęcia możemy zresetować ten cały układ i przewinąć do następnej klatki. I tak w kółko. Po zrobieniu dwunastego zdjęcia przewijamy błonę na drugą rolkę, na rolkę zbiorczą. Otwieramy komorę i tu następuje reset licznika, zwróćcie uwagę.
Hmm. I zakładamy teraz błonę i robimy nową serię zdjęć. Co jest ważne? Za znalezienie i ustalenie miejsca początkowego na błonie jest odpowiedzialne to kółko. Niestety niedoróbką tego modelu jest to, że to kółko nie resetuje się podobnie jak to, no przynajmniej w tym egzemplarzu. Wobec czego musimy zadbać o to, aby położenie tego kółka, które przecież zbiera za pomocą, za chwileczkę zobaczymy której zębatki, yy, sygnał o przesuwie filmu, musimy zadbać o to, aby ono zawsze wystartowało o, z tego punktu. Cześć boberki. Przechodzimy do części praktycznej i zapytujemy, czy w aparacie Start sześćdziesiąt sześć S wyposażonym w licznik klatek możemy umieścić błonę w taki sposób, aby wykonać nie dwanaście, ale trzynaście ujęć. No więc jak start, to start. Dla przypomnienia w tym miejscu mamy kółeczko, które zbiera sygnał o przesuwie błony w aparacie. To kółeczko właśnie jest sprzężone z licznikiem. To już mieliśmy przerobione, więc szybciutko zakładam błonę i dla porządku na papierze ochronnym mamy naniesiony charakterystyczny znacznik. Ten znacznik określa miejsce startowe błony w aparacie. Akurat w tym modelu w prawym dolnym narożniku mamy naniesioną taką czerwoną kropę. I to w tym miejscu powinna znaleźć się strzałka znacznika, ale nie w naszym przypadku, bo my chcemy zrobić trzynaście, a nie dwanaście ujęć, wobec czego nieco poluzowuję Ten film ochronny po to, żeby opuszkiem palca sprowadzić kółeczko do dolnej pozycji. Wyczuwam, kiedy ono już dalej nie chce się przesuwać i szukam strzałki. Ta strzałka już mi się pojawiła, natomiast muszę ją ustawić w takim miejscu, gdzie ona dopiero wynurza się jakby e, przewijając po tym walcu, czyli w takim dolnym oto położeniu, na dolnej krawędzi naszej rolki. Dopiero teraz naciągam błonę i na sam początek chciałbym sprawdzić, że pierwsza klatka wypadnie na negatywie. W całości wypadnie na negatywie. I tak oto przewijam się do pierwszej klatki, otwieram komorę aparatu, hops, i już widzę, że ta niebieska kreska symbolizująca początek błony, bo to pod tą niebieską kreską jest ona podklejona pod papier ochronny, wypada ponad okienkiem, ponad górną krawędzią okienka kadru. Czyli na pewno pierwsza klatka zmieści się w całości na negatywie. To ważne. Teraz nieco dłuższy proces, bo chciałbym sprawdzić również, czy trzynasta klatka wypadnie na negatywie. Mocuję sobie błonę w aparacie. Tak jak poprzednio, nieco luzuję. Sprowadzam kółeczko do dolnej pozycji. Licznik się już wyzerował. Pojawiła się strzałka, ale pamiętamy, że powinna być na dolnej krawędzi rolki. Naprężam materiał, zamykam komorę i teraz będziemy sobie przewijać do pierwszej klatki. Cyk. W tym aparacie licznik nie jest sprzężony z migawką, wobec czego co jedną klatkę, a już teraz jestem na czwartej, najzwyczajniej w świecie popycham ten bolec, który pozwala na przewinięcie do następnego kadru, tak długo aż znajdę się na klatce numer dwanaście. Ale zanim dojdę do dwunastki, to poobserwuję sobie, w jaki sposób zachowuje się licznik, co widać i co słychać. Teraz jestem na klatce numer dziewięć i zaczynam poruszać się do klatki dziesiątej. Już widzę, jak zmieniają się cyfry w tym małym okienku i czekam na taki charakterystyczny trzask. Hops. Jestem na klatce numer dziesięć. I tutaj z pomocą przychodzi znacznik, który nalepiłem na pokrętle przywijania i umówmy się, że jest to tarcza zegarka. Obrót znacznika o jeden obrót to sześćdziesiąt minut. O pół obrotu to byłoby pół godziny, o ćwierć obrotu to byłby kwadrans. Sprawdźmy, o ile od momentu, kiedy usłyszałem charakterystyczny dźwięk i w klatce pojawił się numer następnego ujęcia, przesunie się nam ten znacznik. Aż do momentu blokady pokrętła. Teraz przesunął się o kwadrans, ale to nie koniec. Dodajemy jeszcze jakieś pięć minut. Pokrętło zostało zablokowane. Z tą wiedzą odliczam jedenastą i wreszcie dwunastą klatkę. Robię sobie, powiedzmy, standardowe dwunaste ujęcie i w tym momencie nadstawiam ucha i powieki. Zwalniam blokadę i czekam, aż usłyszę charakterystyczny dźwięk i zaobserwuję zmianę w okienku. To już teraz. I wiem, że od tego momentu powinienem przesunąć to kółko o kwadrans i jeszcze pięć minut. O kwadrans to byłoby tutaj, a o pięć minut tutaj. Uwaga! Przy odliczaniu trzynastej klatki to pokrętło się nie zablokuje, bo w standardowych warunkach aparat dąży do tego, aby zwinąć całą błonę na rolkę odbiorczą. Otwieramy komorę aparatu i widzimy, że ta niebieska kreska oznaczająca końcówkę negatywu znajduje się pod dolną krawędzią kadru, czyli Tak. Aparat Start może zrobić trzynaście klatek. Fajnie wiedzieć, jak działa aparat, prawda? Bo jeżeli wiemy, na jakiej zasadzie działa, jakie są wszystkie zależności, to z takiego starta można wycisnąć więcej niż przewidział producent. Zapraszam Was wszystkich do prób. Spróbujcie podobnie jak i ja jutro spróbuję, bo jeszcze nie próbowałem. To są na razie ćwiczenia. Zdziwieni? Mhm. Spróbujcie zrobić trzynaście klatek waszym startem sześćdziesiąt sześć S. No i wrzućcie w komentarzach opisy waszych prób. Czy wam się udało, czy coś schrzaniliście, a może to ja coś schrzaniłem, podejmując ten temat. Nie wiem, zobaczę. Pozdrawiam i do zobaczenia przy następnym odcinku. Wiem, obiecałem, że miało być o Feniksie, ale jeszcze, jeszcze chwila, jeszcze moment, muszę się wybrać w pewne miejsce.